I zobaczcie, co ja sobie dzisiaj zaplanowałam na obiad. Przyniosłam sobie szczaw, on mi już <laughs> praktycznie zakwitł. Ja obrywam trochę te kwiaty, ale już pora na niego. Jeszcze mi z połowę zostało z tego starego. Oczywiście liście sobie poobrywam, te korzonki również. Przepis na barszcz szczawiowy to wy macie u mnie na kanale. Tak. Wiadomo, na tym, na podkładce, czyli na kościach, osolone, troszkę ziela angielskiego, troszkę pietruszka, marchewka, kilka listków, ziele angielskie i muszą się kości do miękkości ugotować. Pójdą jeszcze barszcze z torebki, kiełbaska do tego, jajka ugotuję i będzie obiad. Oczywiście zabieram jeszcze ze dwie łyżki śmietany. Dobra, także szczaw fajny. Mam jeszcze słoiczek kupnego szczawiu. W tym roku nie wiem, czy szczawiu sobie zrobię, czy nie zrobię, bo ten młody to mi na razie słabo rośnie, no i jest sucho. Ale oczywiście, jeżeli ktoś by chciał, to przepis na szczaw konserwowy mam oczywiście na kanale od jakiegoś czasu, więc nie ma co powielać. O, tutaj jak zwykle ten rzodkiewki dzisiaj zrobiłam rano z twarogiem rzodkiewkę, jeszcze jest rzodkiewka, prawie się ta kończy w szklarni, na polu już też można zbierać. I tutaj sobie zobaczcie, zrobiłam taki bukiecik, tym razem róże. Są kwiaty własne, więc korzystam. Oczywiście mało popadało w tym momencie, jak ja nagrywam film, wczoraj troszeczkę, ale jest bardzo, bardzo duszno. Żeby fajnie było i miło, to sobie robię właśnie bukiety. Najpierw robiłam z irysów, a teraz sobie przyniosłam róże. No dobra, zabieram się za przebieranie, mycie tego szczawiu. Za ten czas na pewno mi się kości ugotują. Kości, jakie kto chce, daje, także wiecie. Biorę się za obiad, ale duszno jest okrutne. A to Wam jeszcze pokażę, z czego dzisiaj sobie zrobię kompocik. Miałam jeszcze jedno jabłko, pokroiłam sobie. Przyniosłam sobie świeże liście mięty, dwa takie mniejsze te laski rabarbaru, garść truskawek. I to nastawiam, bo to nie jest taki za duży garnek. I potem to wszystko się scedzi z miętą. Świeżą miętę, jak nie macie, to możecie dać suszoną lub bez. Żeby fajny był aromat mięty. I nastawiam do gotowania. Będzie dzisiaj taki kompocik.
Kompocik już się mi ugotował, zobaczcie. Jeszcze chwilę niech nasiąknie z tych owoców, potem scedzę sobie na sitku. Kości już praktycznie kończą się gotować. Kości już prawie miękkie, za chwilę będę je wyciągać. Tu mam umyty i poszatkowany szczaw, tutaj czosnek, zaraz będę robić zaprawkę do barszczyku, wyciągnę kości, wrzucę szczaw, wrzucę czosnek, potem sobie można wkroić, jeszcze zetrzeć ten chrzan, bo jeszcze mam swój mały, to mały, ale jest, dobra. Pokroję sobie kiełbaskę, zrobię zaprawkę, nastawiam zaraz jajka do gotowania. No to działamy. Dwie chochelki tego płynu wywaru, dwie łyżki śmietany, dwa razy barszcz biały w torebkach i tutaj myślę, że takie dobre pęto kiełbasy, ale można sobie inne po prostu mięsko, boczuś lub coś tam, nie? Wkroić, jajka się ugotowały, hartują się w zimnej wodzie. Szczaw się gotuje, jak się zagotuje, to będę doprawiać, wrzucać kiełbaskę. I gotowe. Tak się prezentuje. Potem tylko jajeczko i podawać. Ja jeszcze chwilę przykryję. Niech troszkę przejdzie z smakami i przestygnie troszeczkę. I zajmę się scedzaniem kompotu. I mam przygotowane talerzyki już na barszczyk, głębokie. Pokroiłam sobie jajko na twardo, troszeczkę starłam, jak widzicie, chrzanu, ale kto nie lubi, to nie musi dawać. I teraz zalewam po prostu barszczyk. I na pierwszym talerzu prezentuje się tak, fajny, próbowałam, kwaśny. Chwilę postoi, przestygnie, a ja nalewam drugą porcję. Dałam troszkę majeranku, troszkę kminku, każdy sobie przyprawia jak lubi. Jeszcze jak ktoś chce więcej śmietany, to sobie może kleksa śmietany dać do talerza. Nalewam drugi talerzyk i chwilę przestygnie, bo jest bardzo gorące, a jest duszno też.